Cześć, mam, nagrywam dzisiaj filmik na temat upraw wertykalnych truskawek. Mamy końcówkę kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jest mega, mega zimno, najzimniejszy kwiecień od dwudziestu pięciu lat. Ja już miałem tutaj wertykalne truskawki w beczce z tamtego roku. I zobaczcie, tutaj już mi bardzo ładnie się puściły, bardzo fajnie. One dawały w tamtym roku do, do, do praktycznie do śniegu jeszcze truskawki. E, niektóre tutaj mi puściły, niektóre mam nadzieję, że tutaj nam puszczą. Ja może zbliżę, że jeszcze puszczą. I jeszcze sobie dokupiłem tych truskawek w tym roku. Frigo. Będę je e, sobie dzisiaj, no, no w zasadzie może dzisiaj jeszcze posadzę do, tu mam taką e, tym razem doniczkę. Może pójdę tutaj trzy, cztery. I jeszcze spróbuję sobie po prostu je, te frigo posadzić. O, tak wyglądają tutaj te frigo, które przyszły w pojedynczych doniczkach. Ja sobie na tym murku je po prostu poustawiam. Tutaj, tutaj. A, poustawiam sobie. Ziemię, e, to jest też bardzo ważna ziemia, bo wiadomo, truskawki są, potrzebują bardzo dobrej ziemi. Oczywiście nawożę je teraz, trzeba je przynajmniej na, na tą wiosnę teraz nawozić. Jak będą już dawały owoce, no to też trzeba będzie je tam co drugi dzień podlewać takim nawozem. Ale ja mam taką ziemię, zobaczcie, w takiej ziemi je sadzę. To jest z kompostownika, o, tutaj akurat, z kompostownika prze, wyciągnięta ziemia. I to jest mega, mega, mega fajna rzecz. One po prostu na tym będą mega rosły. No jest to bardzo ekologiczny sposób, no i bardzo dobry. Ona jest aż, aż tłusta, można powiedzieć, ta ziemia od, od tych wszystkich związków. Tą ziemię sobie przygotowywuję. I nakręcimy znów następny filmik, jak już będą pierwsze truskawki. Zobaczymy, kiedy się pojawią pierwsze truskawki i wtedy będę, e, będę po prostu miał, będę kręcił następny filmik i też wtedy, wtedy sobie zobaczymy, jak nam się e, przyjęły te truskawki, te frigo, które sobie posadzimy. Dzięki.